Ochrona klimatu to nie tylko redukcja emisji CO2, ale przede wszystkim pochłanianie. I tutaj emisja certyfikatów pochłaniania CO2, które proponują Lasy Państwowe, wpisuje się w ochronę klimatu i to bardzo istotne. Dzisiaj LOT był głównym bohaterem nabycia tych certyfikatów. Oczywiście LOT siłą rzeczy jest emitentem CO2, transport lotniczy ma duży wpływ na emisję i stąd niezwykle cenne, że to właśnie LOT akurat jest nabywcą tych certyfikatów i chce się włączać w system pochłaniania.
Cieszymy się z tego, że PLL LOT, który, no, jak teraz mówi się tak nowocześnie, ekspanduje, bardzo mocno się rozwija, stawia mocno na ekologię, na ochronę środowiska, tutaj w szczególności na ochronę atmosfery, ochronę powietrza. Pierwszy kroczek został wykonany dzisiaj, gdzie jest laureatem, jest tym przedsiębiorcą państwowym, który najwięcej tych jednostek zakupił.
W dniu dzisiejszym otrzymaliśmy certyfikat jednostek dwutlenku węgla. Bardzo cieszymy się z rozpoczętej współpracy z Lasami Państwowymi. Jest to projekt długofalowy. Mamy nadzieję, że będzie to również wpisywało się w strategię nie tylko linii lotniczych w Polsce, ale również w całej Europie i będzie to rozpoczynało trend inwestycji w ochronę środowiska. Leśne gospodarstwa węglowe, które są realizowane przez Lasy Państwowe, pokazują, że warto inwestować w projekty prośrodowiskowe i jest to wymierna korzyść dla przewoźników lotniczych.